Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W cieniu sztuki. Zapraszam dzisiaj na kolejną odsłonę Inktobera u mnie. Myślę, że osoby zorientowane w tematach sztuki wiedzą, co to jest Inktober. Dla tych, którzy nie wiedzą, mogę przytoczyć z ich strony takie zdania krótkie. Inktober to wyzwanie rysunkowe. Nazwa pochodzi od słów ink, czyli tusz, oraz oktober, czyli październik. Pojęcie powstało w dwa tysiące dziewiątym roku, a inicjatorem był Jake Parker. Z czasem do artysty zaczęli dołączać inni ludzie, zarówno osoby tworzące profesjonalnie, jak i amatorzy. Dziś Inktober zna już cały świat. W dwa tysiące osiemnastym roku pod hashtagiem Inktober znalazło się prawie pięć milionów rysunków. Zasady są proste, należy każdego dnia przez cały październik tworzyć rysunek. Warto, warto swoimi pracami podzielić się w mediach społecznościowych i opatrzyć je odpowiednimi hashtagami. Każdego roku w sieci można znaleźć oficjalne listy tematów na codzienny rysunek. Ja z tych hashtagów, z tych tematów, które tam oni publikują, nie korzystam, po prostu nie odczuwam takiej potrzeby. Nie muszę podpinać się pod cudze tematy, cudze pomysły, żeby coś narysować.
Wśród inktoberzystów, tak to brzydko nazwę, pojawia się tylko oczywiście jak zawsze jeden problem, czyli brak czasu. Dlatego to wyzwanie traktuję bardzo luźno. <clears throat> Wyzwanie wymaga ogromnej dyscypliny. Nie zawsze można pogodzić o, codzienne obowiązki z tym, co, co by się chciało rysować. Warto zaznaczyć, że obrazki, które się tworzy, nie muszą być jakieś bardzo skomplikowane. Chodzi o to, żeby codziennie rysować i trenować umiejętności. Myślę, że nie ma znaczenia, czy będziesz robił trzydzieści prac, czy trzy. Ważne jest to, że cały clue tej imprezy dla mnie to o, rysowanie codziennie. Czyli żeby codziennie usiąść do ołówka, do tuszu, do jakiegoś medium, które pozwoli ci rozwinąć się. Wyzwanie jest absolutnie dla każdego, niezależnie od tego, czy jesteś artystą, czy, czy dopiero zaczynasz, czy już jesteś wielkim profesjonalistą. profesjonalistą. Głównym celem jest doskonalenie swoich umiejętności oraz rozwinięcie pozytywnych nawyków, czyli systematyczności. Warto wziąć udział w wyzwaniu dla samego procesu tworzenia, dla budowania w sobie wytrwałości. Według mnie nie jest ważne, czy zajmie ci to dwa miesiące czy dwa dni. I, i, i nieważne też jest, czy uda ci się skończyć je do końca roku z trzydziestoma pracami, czy z dwoma. Ważne, żebyś codziennie nauczył się właśnie takiego, trzeba usiąść spokojnie, porysować. Największym sukcesem takich wyzwań jest sam, sama droga, samo to, ten proces tego tworzenia. To to właśnie zachęca nas do kolejnych kreatywnych działań i szukania radości w tworzeniu.
Zasady zmieniają się co roku. Co roku dopuszczają nowe media. Teraz dopuszcza się też prace cyfrowe. No i ja nie, nie uznaję rysunku czy malarstwa w cudzysłowie cyfrowego do, do dziedziny sztuki, choć wiele prac zachwyca mnie. Znam takie osoby, które robią fantastyczne dzieła. No ale to już jest wyższy poziom jazdy w komputerze, w związku z tym, <clears throat> przepraszam, w związku z tym ja naprawdę bardzo rzadko znajduję prace, które, cyfrowe prace, które byłyby warte mojej uwagi. Używam komputera tak samo jak inni, czyli, czyli no po prostu podpieram się komputerem, ale według mnie trzonem każdej twórczości czy, czy, czy takiej bardziej artystycznej działalności powinna być jednak praca ręczna, wykonana ręcznie. Takie jest moje zdanie, no i, i już. Zasady pewnie znacie. Zrób rysunek, opublikuj, ohashtaguj i powtórz. I tak codziennie. Jak wiecie, sama nazwa wskazuje, że Inktober odbywa się w październiku. No ja to publikuję z opóźnieniem. No, według mnie, po pierwsze, trochę za późno się wzięłam za to wszystko. Po drugie, mam ma za mało prac wymaganych. Oni tam chcą trzydzieści, to jest według mnie niemożliwe. Um, Uważam, że wymaganie ilości prac jest nieco takim dziwnym pomysłem, bo idziesz wtedy w ilość, a nie w jakość. Chcesz poprawić wymagane trzydzieści sztuk, zamiast poprawić jakość tego, co, co rysujesz. Nie ma znaczenia, czy opublikujesz trzydzieści rysuneczków. Co będzie lepsze, opublikowanie trzydziestu beznadziejnych rysuneczków, czy opublikowanie jednego, dwóch na naprawdę dobrym poziomie? Zastanówcie się. No według mnie to drugie chyba jest lepsze. Chodzi o to, żeby wytworzyć w sobie taki nawyk, taki, taki imperatyw, żeby nas pchał do tego rysowania. Nie wiem, czemu ograniczenie jest do tuszu. Według mnie, czy to jest tusz, czy to jest ołówek, czy to jest, nie wiem, jakieś mazaki albo coś takiego.
Bez względu na to, czym to będzie rysowane, póki jest to rysowane, czyli ma znamiona rysunku, czyli kreskę w sobie, to powinno być podpinane pod Inktober. Dlatego ja tak robię. Uważam, że wszędzie, gdzie jest kreska, gdzie jest rysunek, tam mogę to podpiąć pod Inktober. Nawet gdybym malowała to mm, pędzlem i akwarelą, jeżeli ta akwarela nosi znamiona rysunku, to dlaczego nie, prawda? W Inktoberze na szczęście nie ma takich sztywnych reguł. Chodzi o kreatywność. Każdy temat, który oni tam podają, możesz interpretować na swój własny sposób. Nikt cię do niczego nie zmusza. Nie musisz rysować wyłącznie czarnym tuszem. Możesz robić to atramentem, cienkopisem, flamastrem, długopisem. No i ja też uważam, że rysowanie nie polega na tym, czym to robisz, tylko jak to robisz. Bo, bo znamiona rysunku może równie dobrze nosić farba. Jak widać, ja znowu idę trochę pod prąd. No właściwie, czemu nie? Mogę. Kto mi zabroni? Kto bogatemu zabroni? Z zasad przejęłam tylko rysowanie codziennie. Przez ten cały październikowy czas starałam się codziennie usiąść do jakiegoś rysuneczku bądź jakiejś innej pracy, która by ewentualnie mogła być podpięta pod ten Inktober. O, łączyłam jednak rysunek z kolorem. No oczywiście publikacja pracy. I według mnie nie, nie zamykam ram czasowych, nie ma takiego sensu. Bo zaczyna być taki wyścig szczurów, nie? Zdążę trzydzieści czy nie zdążę trzydzieści. Nie będę się szarpać z czasem. Choć jak widać na tej pracy czas przewija się jako główny element wśród architektonicznych form, takich industrialnych kształtów. W pracy użyłam mm, ołówków, użyłam, słuchajcie, grafitu wodorozpuszczalnego, użyłam z ArtGrafa, użyłam mm, Użyłam kredek z tuszem Derwent Inktensów, bo nie bardzo jeszcze wiem, jak z nimi postępować. Zrobiłam taki mały eksperyment, starłam je na papierze ściernym i później spryskałam wodą i powstały takie mgiełki kolorów. Poza tym używałam ołówków Koh I Noora, ołówków Staedtlera, no i co jeszcze? I Faber Castell oczywiście. W zasadzie to wszystko. No, papier normalny z Cansona do mix mediów. Nic szczególnego, zwykły papier dwieście pięćdziesiąt gram. Oprócz tego używałam tuszu, przy czym czarnego tuszu w ogóle. Natomiast tutaj wjechał do rysunku tusz biały. Biały tusz mam z Winsor and Newton. Efekt, jaki możecie zobaczyć, no to nie będę opowiadała, co jest na rysunku, bo każdy widzi. Obrazeczek, jaki jest, każdy widzi, więc myślę, że nie ma sensu powielanie tutaj opowieści, co jest na rysunku. Natomiast co kto się chce dopatrzyć w pracy, no to już jego wybór, prawda? Dziękuję Wam, kochani, serdecznie, że ze mną byliście dzisiaj. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że praca Wam się podoba. Będę bardzo, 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 bardzo wdzięczna za wszystkie Wasze łapki, reakcje, komentarze. Piszcie, kochani, czy braliście udział tam w tegorocznych wyzwaniach inktoberowych, czy ktoś coś rysował, ile prac udało mu się zrobić. No, czy w ogóle podejmujecie takie wyzwania, czy widzicie sens w takich wyzwaniach? Myślę, że to takie jest trochę no, na pograniczu sensu. Nie? Bardzo fajne jest to, że możemy codziennie rysować, natomiast no, zaczyna się robić z tego taka licytacja, kto ile prac narysował, co zupełnie nie ma kompletnie dla mnie sensu.
Mam nadzieję, że dacie tam jakąś reakcję, napiszecie komentarz. Macie, mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam serdecznie za wszystko, co do tej pory. Całuję serdecznie, buziaczki, na razie. Pa, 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 pa.